Witajcie moi drodzy na kanale Wymiatacz. Dajcie do sześciu subów, żebym do siedemdziesięciu. Dajcie łapki w górę, dajcie komentarze. Dzisiaj wyprawa nasza trójka, ja, czyli Wymiatacz, piesek i pewien bardzo starszy osobnik. Zmierzamy przed siebie, przed siebie. Pogoda jest ładna. Ptaszki słabo ćwierkają, jest cisza. Jak zwykle piesek biega za piłeczką, piłeczka piszczy. Z kolcami jest, masuje zęby pieska. Przed nami pierwszy lasek bukowy. No, u siebie grzybki zbieram, czasem prawdziwki wyrosną. W moim tajnym miejscu kurkowym, czyli pieprzników jadalnych, jest żółciutko, bo ostatnio u nas deszcze padały i dużo kurek wyszło. Teraz tylko doglądam i patrzę, czy duże urosły. Jak bardzo duże urosną, to dopiero i sobie urwę i zrobię jajeczniczkę. Wiadomo. Tak. No, wakacje się kończą powoli. Czas wracać do szkoły. Tak. Wiadomo. No będzie tradycyjnie dzisiaj dwie minutki nagranie. Może O B S mnie dopuści do zdjęć, będzie jakieś zdjęcie, zobaczymy. Zrobię jakieś nowe zdjęcia i wam wrzucę. Osiągamy pierwszy lasek bukowy. Tak. Wkroczyliśmy w ogólną zieloność, jest cudownie i radośnie. Jesteśmy w dobrych humorach. I odliczanko siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, papatki, cześć, koniec, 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 pa, koniec, pa.